A i co, łyso, nie? <clears throat> No właśnie, piętnasty, bo będzie mi zagłuszać. Zacząłem sobie tzolkinić, że tak powiem. No, zobaczyłem godzinę i chwyciłem za ten, za kamerę, bo mówię, fajnie. A chciałem wam o tych kinach opowiedzieć, bo tak się tu teraz przeglądam to, co tutaj powynotowywałem. Już wiele wam pokazywałem, ale e, <laughs> odkryłem nowe pokłady magii. To jest kalendarz maj magiczny, tak bym go nazywał. Nie tylko Majów, ale maj magiczny. Dziwne, że oni mieli takie prymitywy, można powiedzieć, no setki, jeśli nie tysiące lat temu, wykombinowali taki kalendarz. Albo im ktoś przekazał, nie? Jakieś czary mary, nie? Bogowie, powiedzmy, nie? Strażnicy ziemi. Ta idea Strażnicy Ziemi, ona się pojawiła właśnie, Izabela Kingston mi się tu kojarzy z takiej książki jakiejś, że pierwsze znaki w Anglii pojawiły się chyba w osiemdziesiątym siódmym, tym magicznym roku właśnie, związanym z kalendarzem Majów jak najbardziej. No bo z Indianami, no bo yy, jesienią osiemdziesiątego siódmego roku, jak wam mówiłem, odbyła się konwergencja harmoniczna, nie wiem, tam jakieś tak nazywają, gdzie tam się zebrała kupa ludzi takich zakręconych, powiedzmy, ezoterycznie, nazwijmy to, magicznie, nie? <clears throat> No, jasnowidzących tam jakimś trzecim okiem, no cuda nie widać, takie różne cudaki są, żeby przywołać ducha Pakalwotana, takiego jakby Jezusa Indian go nazywali, że taki ważny on. No i jego grobowiec odkryto w pięćdziesiątym drugim roku. Yy, identycznie jak Tutenchamona w dwudziestym drugim roku, czyli trzydzieści lat wcześniej, czyli w nienaruszonym stanie, nie? Czyli mamy takie powiązanie ten, y, piramidy Majów z piramidami tych, tych egipskimi, nie? Czyli czary mary, nie? No widzicie, y, powiecie, jakie to czary mary, no identyczność praktycznie tych, tych piramid, no i, i tu mamy takie powiązanie, nie? Tutenchamon, syn Echnatona. <laughs> <coughs> Podobno miał dwadzieścia dwa lata, jak go zabito. O kurwa. Echnaton panował siedemnaście lat z kolei. No to się <laughs> robi, widzicie, ta, ta czarnomagia wyłazi dosłownie wszędy. Tylko trzeba ją oczywiście widzieć, nie? No, odkryłem tu mnóstwo niesamowitych takich, aż skóra cierpnie, związków, nie? Pokazywałem wam tam, że na przykład określonego dnia jest jakiś kin, a jakimś magicznym cudem trafiam na jakieś dziwne wydarzenia, które są spod tego samego kinu. To tu kilka takich wam opisałem, już teraz nawet nie pamiętam. Musielibyście obejrzeć sobie te moje filmiki, to tam są no szokujące rzeczy. Szokujące. Ta jest chyba jedna, to już opowiadałem o tym. Jezu, spać mi się chce. Chyba, nie? Pierwsze budzenie nastąpiło moje niedawno i tak właśnie czarno marnuję sobie tu czas, że tak powiem. Hmm. Więc tu jest yy, dziesiątego lipca dwa tysiące czwartego, yy, kin dwieście czterdzieści trzy, niebieska solarna noc. I to już opowiadałem o tym, ale jeszcze powtórzę, że dziesiątego lipca dwa tysiące czwartego powstał tam znak właśnie złożony z trzydziestu kółeczek. Tak jakby z góry patrząc, jest to siedzący wódz. Ma wielki łeb i siedzi, nie? I pałeczka mu stoi, czyli ala penis. I ma trzy kółeczka mniejsze nad tą wielkim łbem, czyli głową. I te czary mary tu są no, na wiele, wiele sposobów, bo ja w trzech miejscach wiosną, pierwszy raz wszedłem w internet wtedy, poszedłem na, na tą wiejską świetlicę, znalazłem jakieś takie portale o U F O, tam było więcej tego kiedyś różnych. I w trzech miejscach napisałem, jedźcie do Wylatowa dziesiątego lipca. No tak mnie naszło, żeby tak powiedzieć. No i ja nie pojechałem, ja pojechałem siedemnastego lipca, nie? Też charakterystyczna data, o której też już tu mówiliśmy, czym się ona charakteryzuje. Okazało się, że mm, powstał właśnie tego dziesiątego lipca. Tak jak ja mówiłem, jedźcie. Do tego dziesiątego praktycznie nic się tam nie działo i nagle łup. I to jeszcze godzina gdzieś tam znalazłem, druga czterdzieści cztery. Czyli jakby ten y, odnośnik później tam znalazłem do, do, do Daniela dwa czterdzieści cztery na czterdzieści pięć, o tam o, o kamieniu odrywającym się z nieba, czyli meteorze, nie? Mm.
dwa czterdzieści cztery Daniela, no i, i Strażnik Raju, taka piosenka, nie, tam Grzegorz Wilk, Rubik, który śpiewa, nim meteor obok nóg nam spadł i Bach wybija druga czterdzieści cztery. No, magiczne powiązanie jest aż po prostu rażące. No nie możecie temu zaprzeczyć, nie? No i teraz najciekawszy jest tutaj taki fakcik, że ten sam kin właśnie pojawił się w dniu dwudziestego piątego czerwca tysiąc czterysta czterdziestego siódmego roku, czyli koronacji Kazimierza Jagiellończyka, ha, ha, którego żona była matką królów Europy. Czyli wszyscy królowie, można powiedzieć, pochodzą z jej pnia, raczej cipy, no. Pień to raczej miał jej mąż. <clears throat> Konar płonął mu tam, chyba dziewięć razy mu zapłonął. Znaczy w sensie, że skutecznie. <laughs> Kuśtecznie. <laughs> Kuśka, kuśtecznie. <clears throat> No jedna z jej córek miała jeszcze więcej, bo chyba trzynaście dzieciarów. No, mnożyli się jak króliki, no. Nie uważacie, że dziwne, nie? Królowa, a, a ten, a tyle razy w ciąży, nie? No ale to miała sługów, sługów, służki. Praktycznie nic nie musiała robić, tylko łazić z tym bębnem i wypluwać. Piu, co rok to prorok, co rok to prorok. O, cysorz to moklawe życie. <clears throat> Cysorz, nie król. <laughs> A sułtan ma jeszcze lepszy, bo ma harem, nie? No właśnie. Ho, harem. To ja będę miał. Jak już będę y, wspaniały. Y, y, y. Y to wąż. Symbolicznie. Z przodu dwa kły, z tyłu jeden ogon, nie? Czyli Y. No, widzicie. Widzieliście o tym? Nawet sobie nie wyobrażacie. <clears throat> Pismo obrazkowe, były początki, to rysowano jakieś tam zwierzę, potem to upraszczano, upraszczano, w końcu tam mówiono i tak powstał właśnie język. Krok po kroczku, jak to mówią, czyli ewolucyjnie. <clears throat> Czyli mamy koronacja tego Kazimierza Jagiellończyka, ten kin właśnie, i ja wam każę jechać dziesiątego lipca na jakiś, no, no jakiś potrzeb był, nie? Świata ducha na pewno. Że każ ludziom jechać tam, no. I pojechali, no. No i, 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 i ten. <clears throat> I jeszcze lepsze magiczne powiązanie jest takie, że tego dwudziestego piątego czerwca tysiąc czterysta czterdziestego siódmego, zauważcie, nie? To mamy yy, tysiąc czterysta czterdzieści siedem, czyli mamy sto czterdzieści cztery i siedem. Yy, czyli yy, no, yy, jakby numero uno to jeden, nie? czterdzieści cztery imię jego, czyli moje, i siedem. Ja jestem wielki z Big siedem. No, bo to siódemka mnie się czepia na, na wiele, wiele sposobów. Yy, I czterdzieści cztery tak samo, nie? Yy, no, poczynając od tego, że urodziłem się w domu numer siedem, yy, w tej samej wsi ciotka chrzestna mieszkała pod numerem czterdzieści cztery, no, także jakby, no, <laughs> czary mary, nie? No i yy, chodzi też o to, że dwudziestego piątego czerwca yy, dwudziestego szóstego roku urodził się mój ojciec, czyli tam jakby ojciec duchowy to ten Kazimierz Jagiellończyk, nie? A tu ojciec, no niebieski w tej chwili, o i niebieska solarna noc, no bo, no bo nie żyje już, nie? Więc jest niebieski. Ja już mówiłem wam, że tydzień po jego śmierci miałem taki sen, wizję, że stałem przed lustrem, czyli zwierciadłem, i moje oczy były niebieskie i ta niebieskość zalała całe to lustro, że aż, aż oślepłem, no. Dopiero po, po paru tygodniach chyba tak mi zaświtało, kurwa mać, to, to musiało być od ojca przekaz, nie? Duchowy taki. Yy, a co on znaczy? No właśnie, dla was nic, ale dla mnie wszystko. Bo mój ojciec często chodził i mówił, oczy moje są niebieskie, bo są to oczy królewskie. A, a, ciekawie się robi, nie? Czyli tu koronacja tego króla, tu ja każę wam jechać do Wylatowa właśnie, to szlak piastowski, czyli tam blisko Gniezno, no, no, królowie, patrzcie, widzicie tą magię, czy nie jeszcze? <clears throat> I mówię, koronacja dwudziestego piątego czerwca, dwudziestego piątego czerwca rodzi się mój ojciec w dwudziestym szóstym roku, a w dwa tysiące trzecim, kiedy ja tam jadę pierwszy raz do Wylatowa, <clears throat> bo tak mija jeden rok, drugi, trzeci, to był już czwarty raz. I ten, no właśnie z tego nieznanego świata Marka Rymuszki. <clears throat> Od razu ciekawostkę powiedzmy, że on zmarł dokładnie dwudziestego drugiego lipca dziewiętnastego roku, czyli po dziewiętnastu latach od pierwszego znaku. A on to opisywał w tym nieznanym świecie, a ja ten nieznany świat czytałem. Kupowałem, znaczy poczynając od trzydziestego czwartego numeru, czyli umarł Jezus trzydzieści trzy, Łup Zbynio się rodzi, nie? W sensie no magicznym, nie? I najciekawsze jest to, że, że w tym numerze trzydziestym czwartym, <clears throat> bo trzydzieści trzy były, później coś tam, jakieś zawirowanie, że, że przestali i potem reaktywowali od trzydziestego czwartego. W dziewięćdziesiątym roku, kiedy to U F O nad Jamnem, nie i tak dalej, wam mówiłem. Wtedy wyszedł też pierwszy numer, Nie z tej ziemi to się nazywało. Później to przeszło na czwarty wymiar, zmieniono nazwę. I ten, to wszystko się działo właśnie jesienią, czyli wrzesień i wtedy te, to U F O nad tym Jamnem. No muszę znaleźć dokładną datę, kiedy to było, bo teraz nie pamiętam, ale no idealnie by było, gdyby to był dziewiętnastego września, nie? To wiemy, aluzja do La Salette, do wybuchu La Palmy. <coughs> To są wyspy psie, nie? Ja biały krystaliczny pies według kalendarza Majów, czyli dziewięćdziesiąt, rok dziewięćdziesiąty. No widzicie, to wszystko tak magicznie tańczy, nie? Jest powiązane, jakaś taka sieć magicznych powiązań. <coughs> Czyli ten. Jadę do tego Wylatowa pierwszy raz właśnie. Tam byłem akurat na swoje ostatnie minuty, sekundy mojego siedem razy siedmiolecia życia, gdzie znak powstał trochę wcześniej, bo dwudziestego piątego czerwca, czyli na siedemdziesiątą siódmą rocznicę urodzin mojego ojca, na polu rodziny Małysza, Zarywskich. A Małysz urodzony w siedemdziesiątym siódmym roku. No, czary mary aż, aż ryczą. E, takie odniesienie do magii, to, to, to już tu wam dawałem jasno do, do zrozumienia, że tu chodzi o, o Trismegistosa. To jest taki mag znany o, no, przez wielu, no, przynajmniej tym, tym zakręconym ezoterycznie powiedzmy. Yy, Trismegistos, nie? <coughs> Jest taka tablica, gdzieś tam i opis, <coughs> też tam czary mary, już wam mówiłem, ta jasnowidząca Jail <coughs> widziała taką właśnie szmaragdową tablicę, to jest ta, ta właśnie tego mistrza, <clears throat> gdzie tam są zapisane po prostu losy świata, nie? I ona widziała to wiele dni, ale nie mogła nic przeczytać, bo to drobnym druczkiem, nie? I nagle pewnego dnia bach, powiększyło jej się, nie? Fragment mały, nie? Gdzie mówiłem wam M W w odbiciu, nie? Czyli mir, pokój, war, wojna. Czyli ten, no i tam były trzy kropki, trzy przecinki nieruchome i na końcu były trzy kreski pionowe, które wahały się w lewo, w prawo, czyli trzecia wojna do trzech razy sztuka, nie? I bim bam. To, to do trzech razy sztuka to jest Bardzo, bardzo ważne. Dla was oczywiście to nie ma żadnego sensu, znaczy ten, nic nie rozumiecie, nie? Chodzi o to, że taka też ezoterycznie zakręcona Zofia Piepiórkowa. W ogóle Zofia to znaczy Sophia, z grecka oznacza mądrość. Zofia Nosko też tu jest bardzo ważna. Od razu powiem, bo zapomnę, no musiałbym odnaleźć gdzieś, mam w tych kopiach albo w necie te jej przesłania, nie? Ona miała tam ich chyba też kilkadziesiąt, trzydzieści czy więcej takich przekazów od Jezusa. I bardzo ten, od razu zwróciłem uwagę, bo sami widzicie, że jestem zakręcony na, na punkcie dat, cyfr, ten, nie? Ale tam były przekazy od Jezusa, który tak dosyć, że tak powiem, brutalnie wszedł w jej życie, bo yy, powiedział, że jakby ty jesteś jakby tylko przekaźnikiem, jesteś jak cewka, a ja jestem jak prąd, który przez nią przepływa, nie? Czyli takie porównanie dał, nie? Czyli ona jest taką tylko odbiornikiem, taką cewką, że Bóg nadaje z tej, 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 tej siły jakby elektromagnetycznej i przepływają, a cewka to odbiera, nie? Że ty jesteś tylko cewką, nie? Także jakby nie przywiązuj się za bardzo do tego. Masz po prostu odebrać te przekazy i przekazać dalej, nie? Ona to wydała nawet książkę chyba. To była lekarka jakaś ze Szczecina bodaj. No i ja tam zauważyłem, że tam właśnie datę podawała, którego dnia i ten, no, numer, znaczy przekaz, przesłania i ten, i data, nie? Ale w niektórych tam Jezus powiedział, daty nie zapisuj. A, a, czyli, yy, bo to Jezus jej przekazywał, nie? Przynajmniej, no tak, taka była mowa, nie? I to takie brutalne właśnie przekazy te były, że no będzie, ludzie ogarnijcie się, bo jak nie to wpierdol, nie? Czyli tak, no ogólnie wszędzie są takie, nawet od ufoli też są w wielu miejscach, że ludzie ogarnijcie się, bo będzie wpierdol, nie? I ten, a świat oczywiście ani myśli, nie? No, czy widzicie, żeby ktoś szedł w ślady Jezusa, nie? Czyli boso, boso, <laughs> ubogo i razem. <laughs> Jest dokładnie odwrotnie. Każdy się kurwa stroi jak debil jakiś. No, w dupie ma pozostałych. <coughs> O chodzeniu boso to już nie ma mowy. No, czyli, czyli no, anty, anty. Jesteście antychrystami, no. To nie ja jestem antychrystem, to wy wszyscy jesteście antychrystusami.
Dlatego czas, czas, że tak powiem, przypierdolenia wam i to konkretnym, konkretnym ciosem jest, no, dosłownie, no, stoicie nad przepaścią, no. W obliczu końca świata, o którym ja wam tak bębnie, bębnie, a wy macie na to wszystko wyjebane. O, osiemnasta czterdzieści cztery, jak powiedziałem. Yy. Czujecie to ma... Aha, miałem mówić o tym magii. No i ten znak, jaki tam powstał właśnie na dwudziestego piątego czerwca, nagle mgła, nie, bach i jest ten. I on koduje liczbę dwadzieścia osiem. A ja jestem urodzony pięć razy nim oznaczony. A to oznacza z kolei dwadzieścia osiem pięć pas planetoid. A ojciec Pio powiedział, nocą nagle z mgły wyłoni się kamień. A, a, no właśnie. dziewiętnaście dziewiętnaście, jak powiedziałem, kamień. O, o. Niech to szlak. No patrzcie, tyle się nagadałem, a nic nie, nie powiedziałem. No jak nic, no, no. A, i obok tego znaku powstały jeszcze takie trz-, trójkąt z trzema wybitnie zaznaczonymi środkami. I ja tak poszedłem, <laughs> mówię, kurwa, co to znaczy? Mówię, trzy, no Trismegistus od razu mi... I w środku to jakby ktoś piętą tak wykręcił, czyli jakby tak dobitnie pokazał. A, wgnieść ziemię, wgnie, trzy dołki w ziemi. A, a, widzicie? Pamiętacie, nie? W glebę trzeba wgnieść niektórych, nie? <laughs>